Witam Państwa. Jak widzimy, jesteśmy w mojej bazie pierwszej. Zmieniła się pogoda troszeczkę, pada deszcz i tam widziałem też pioruny, tak więc o, widzimy, więc pogoda jest dynamiczna, tak. Natomiast czym się dzisiaj zajmiemy? Dzisiaj sprawdzimy pewną rzecz, przetestujemy pewną moją teorię, jaką mam. Mianowicie może wejdziemy do statków. Jeszcze zanim przejdę do tematu odcinka, chciałbym zwrócić uwagę, że mam wrażenie, że ilość dostępnych elementów, jaka tutaj jest, zależy od tego, jakie statki zdobędziemy. To znaczy, jeżeli zdobędziemy statek z jakimś elementem, to mam wrażenie, że ten statek, że ten element jest dostępny. Dlatego, że jeżeli przejdziemy do na przykład kwater, no tutaj tych kwater teraz mam bardzo dużo typów, tych jakby firm, tak? Wcześniej tego nie miałem, a jednak zdobyłem trochę statków. No ale tak mi się wydaje. No jeżeli wy wiecie lub macie podobne doświadczenia, to możecie pisać w komentarzach. Natomiast przechodząc do tematu odcinka. Co dzisiaj sprawdzimy? Sprawdzimy ciekawą rzecz. Mianowicie tutaj mam statek więzienny wahadłowiec. Zdobywa się go podczas tam misji karmazynowej floty. Natomiast nie jest to takie ważne. To, co nas interesuje, zwróćcie uwagę, ten statek ma pewne elementy, które wymagają umiejętności. Chociażby to podwozie, tak? Budowa statków ranga 1. Budowa statków ranga 1. Budowa statków ranga 1. Natomiast, mimo że on wymaga tej umiejętności, żeby go zbudować, jeżeli on jest już zbudowany, to ja nim mogę latać. Nawet są zbiorniki. I teraz pozostaje pytanie, znaczy no pytanie. Użyjemy tych elementów, żeby zbudować statek z tymi elementami, mimo że nie mamy umiejętności, żeby nim latać, bo w momencie, kiedy te elementy są w planie budowy, to my możemy ich użyć. Natomiast jeżeli my byśmy... A, sprawdzimy to. Zrobimy tak. Jeżeli ja teraz, no bo teraz tak, usunę powiedzmy notę podwozia, wstawię Wstawię inne. I tak, no to są te. Teraz ja je usunąłem i one nadal są dostępne na tym planie. Natomiast jeżeli ja zmienię, powiedzmy, o, zrobimy tak. Zmienię i tutaj zrobimy dock. A nie, tutaj musi być inny dock. Dobra, zrobimy tak. Zmieniłem te dwa podwozia i zapiszemy. Jeszcze Wam pokażę jeszcze raz. Te podwozia nadal tutaj są. Tak? Mimo że wymagają rangi. Mogę ich użyć, a nie mam no, tej rangi. Natomiast teraz zapiszemy. Zapisaliśmy, zmieniliśmy te podwozia.
What?
No i sobie, aha, dobra.
Beating me
No tak czy owak. Może no nie będę zmieniał na domyślny, ale jest, tak, działa. Natomiast jeżeli teraz ja bym chciał znów po zapisaniu, po wyjściu zmienić na te podwozia, które wymagały umiejętności, to zwróćcie uwagę, już tych podwozi nie ma, bo wymagają umiejętności. Ja nie mam umiejętności, więc ich nie mam, tak? Prawdopodobnie dlatego. Natomiast do momentu, wczytamy jeszcze raz zapis, do momentu, kiedy elementy wymagające umiejętności były na statku, to można je sobie przesuwać i ich używać.
Module just for me?
Więc to jest taki tip dla Was, tak, że jeżeli, tak jak tutaj, na przykład mi się podoba, no to mi się podoba ta kabina, chętnie bym sobie jej użył. Więc jeżeli teraz chcę zbudować statek z tym kokpitem, to muszę go budować na planie tego statku, bo tutaj mam ten element, który wymaga umiejętności. I tak samo, jeżeli chcę użyć tych ładowni, tak, to muszę budować teraz statek na planie tego statku. I wtedy będę mógł wykorzystać te elementy.
Tak? Więc to jest taka sztuczka, jakiej możecie sobie użyć, tak? No bo w tym momencie, jak już potem to usunę, to już nie będę mógł tego użyć, tak? Także taka sztuczka dla Was. Ja prawdopodobnie tak zrobię. Jakiś sobie może stateczek złożę z tym kokpitem, bo bardzo mi się podoba, a poza tym tutaj mamy jeszcze fajne, fajne zbiorniczki duże. Wiesz, one są dosyć ciężkie. No nic. Także zobaczymy. Jeszcze też chciałbym zwrócić uwagę, że te statki, które zdobywamy, no nieraz nie są do końca kompletne, tak? Aczkolwiek tam, gdzie są żółte ostrzeżenia, to nadal można statkiem latać, tak? Także kadłub, czy ja miałem taki kadłub? Nie wiem. Także taki mały poradniczek dla Was, tak? Także to wszystko.